Czasem w studiu zapada cisza, nie dlatego, że ktoś powiedział coś mądrego, tylko dlatego, że ktoś właśnie stracił grunt pod nogami. I dokładnie to wydarzyło się tutaj. Wysłanniczka rządowego radia przyszła pewna siebie, z gotową tezą i planem na ustawienie rozmowy. Problem w tym, że po drugiej stronie siedział Bogucki, spokojny, precyzyjny i absolutnie niewzruszony. Jedno pytanie, druga riposta i nagle mikrofon przestaje pomagać, a kamera bezlitośnie pokazuje rosnącą frustrację. To nie był atak. To była sekcja na żywo, prowadzona bez pośpiechu, za to z chirurgiczną dokładnością. Jedziemy.
To wszystko to są przestępstwa opisane w kodeksie karnym.
Mhm.
Dlaczego prezydent nie zgodził się na to, żeby one, żeby te treści mogły być blokowane w internecie?
Tak. Dlatego, że oprócz tych treści są, oprócz tych rozwiązań, które mogłyby zyskać akceptację pana prezydenta, i to nie jest pierwsza taka ustawa, kiedy rządzący oprócz rozwiązań dobrych zaszywają w ustawie rozwiązania fatalne, albo niedopuszczalne, albo niekonstytucyjne, albo grożące, jak w tym wypadku, wolności słowa i próbują szantażować prezydenta. Prezydent nie da się szantażować. Albo rządzący będą przygotowywać dobre prawo w całości, bez wrzutek, bez próby na przykład zakładania kagańca na wolność słowa, no albo będą spotykać się z bardzo zdecydowaną reakcją pana prezydenta, czyli no, brakiem zgody na podpisanie ustawy. Ja, ja pani przeczytam na przykład oprócz tych zapisów, jakie pani wymieniła, to na przykład artykuł dwadzieścia dwa Z P do dwadzieścia dwa Z Z A zawetowanej ustawy pozwalałby urzędnikom U K E, a więc urzędnikom, nie sądowi, urzędnikom w asyście policji wejść do, prowadzo-, do prowadzącego dowolne forum internetowe, skopiować dyski i zaplombować lokal. To jest wolność słowa, to jest państwo prawa, to jest normalna demokracja. Może demokracji walczącej tak mają postępować urzędnicy, ale w normalnym państwie, ale w normalnym państwie wolność słowa jest fundamentem funkcjonowania.
U K E, czyli Urząd Komunikacji Elektronicznej. Ale pan wie, że do tej ustawy wprowadzono możliwość,
I stąd pewnie takie stanowisko ambasadora Stanów Zjednoczonych czy Elona Muska, który mówi tak, to dobra decyzja, bo ludzie wolnego słowa mówią, że to była dobra decyzja prezydenta Nawrockiego, a ci, którzy chcieliby mieć przycisk do wyłączania wolności słowa, mówią, że to zła decyzja.
ale pre, prezydent Nawrocki broni wolności.
Niech zrobią dobrą ustawę, pan prezydent ją podpisze.
Ale przecież pan wie, że tutaj w tej ustawie jest napisane, że przysługuje zaskarżenie do sądu, co wstrzymuje ten rygor natychmiastowej wykonalności decyzji Urzędu Komunikacji Elektronicznej albo Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, które mają prawo zdejmować treści.
Ale to nie, może, nie możemy odwracać, ale nie możemy odwracać sytuacji. Ale nie możemy odwracać sytuacji. To państwo, to państwo, mając wszystkie instrumenty, mając gigantyczną przewagę nad zwykłym, szarym obywatelem, ma najpierw uzyskać odpowiednią zgodę, a nie na odwrót. To nie obywatel ma się tłumaczyć. To państwo najpierw musi zadziałać w taki sposób, że jest w stu procentach pewne, że może blokować w tym wypadku jakieś treści. Albo może kopiować dyski, albo może wchodzić do lokalu.
Ale pan... Y, y, mhm.
No przecież to jest coś zupełnie nie, nie do, myśl-, do pomyślenia w normalnym, wolnym państwie.
Ale prezydent broni wolności słowa, czy broni amerykańskich big techów?
No, pan prezydent mówi od samego początku, że wo-, broni wolności słowa. Poza tym, e, jeżeli spojrzymy na to, co się dzieje w internecie, to ja nie, nie powiem, że zachęcam, bo to trudno zachęcać do tego, ale ci, którzy mieli na ustach właśnie ochronę na przykład wizerunku, y, mieli na ustach walkę z dezinformacją, walkę z różnego rodzaju obrzydliwymi treściami, które niestety czasami pojawiają się w internecie, na przykład również za sprawą różnych luk, chociażby w sztucznej inteligencji, to ci sami ludzie, te same fora, które namawiały prezydenta, które mówiły, że chodzi im o to, żeby zablokować tego rodzaju treści. Wie pani, co robią od momentu weta? Na przykład pana prezydenta, moją skromną osobę przedstawiają właśnie w takich różnych e, ujęciach. Mnie to nie przeszkadza, ja mam grubą skórę. I ja sobie z tym, i ja sobie z tym, i ja sobie z tym poradzę.
Przerabiają wasze zdjęcia przy pomocy sztucznej inteligencji.
Tylko to pokazuje, z kim mamy do czynienia. Czyli z jednej strony ludzie, którzy mówią, nie można tego robić, potrzebujemy ustawy, a po zawetowaniu przez prezydenta robią dokładnie to samo, z czym chcieli walczyć. To jest hipokryzja. To jest hipokryzja.
No wie pan, mnie się nie podoba to, że dzieci polskie mogą jak do swoich rówieśników przerabiać właśnie zdjęcia. To powoduje różne depresje. Dzieci wykorzystują takie zdjęcia przeciwko sobie, bo to chyba najbardziej chodzi o tych młodych ludzi, bo
No ale to jest, ale oczywiście to, ale tutaj jest pełna zgoda, panie redaktor, tu nie ma między nami różnicy. Pytanie o sposób i instrumenty, które dobieramy do tego, żeby z tym walczyć. A nie...
to prezydent mógł podpisać ustawę i część na przykład jej przepisów odesłać do Trybunału Konstytucyjnego.
No ale panie redaktor, dzisiejsze orzeczenia Trybunału Konstytucyjnego nie są respektowane przez tą władzę, nie są nawet publikowane. Nie chodzi tylko o kwestię Trybunału, tylko chodzi o taką bardzo jasną, jasne postawienie się po stronie wolności słowa, wolności wypowiedzi i jednocześnie po stronie również walki z tymi treściami. Pan prezydent nigdy takich treści nie zamieszczał. Na przykład ostatnio Platforma Obywatelska zamieszcza takie grafiki, hejterskie moim zdaniem grafiki, mówiące, że prezydent kiboli. No czy ci wszyscy ludzie, którzy zagłosowali na pana prezydenta, ponad dziesięć milionów osób w wieku osiemdziesięciu, dziewięćdziesięciu lat, ale także osiemnastu czy dwudziestu pięciu, to wszyscy są w tym złym tego słowa znaczeniu kibole dla Platformy Obywatelskiej, dla Donalda Tuska. To też jest hejt w internecie, który co robi? Robi główna partia rządowa. A jeszcze jeżeli chodzi o tą ustawę, tam zero jest mowy o dzieciach, nieletnich, treściach pedofilii. W ogóle te, te słowa się nie pojawiają, ale słowo policja jest bodajże osiem razy usunięcie, czternaście razy kary, siedemnaście razy. Wie pani, jakie jest najpopularniejsze słowo w tej ustawie? Kontrola, ponad sto trzydzieści razy. Kontrola. Kontrola i jeszcze raz kontrola.
Ale powinien być internet kontrolowany, czy nie?
Internet powinien być kontrolowany w taki sposób, żeby zapewnić wolność słowa, żeby zapewnić prawa obywatelskie. Ta ustawa tego nie zapewniała.
Ale pan wie, że na przykład Facebook zlikwidował w ogóle fact-checking, czyli w, można dowolną treść opublikować tam i to jest na równi z faktami.
Ale to jest kwestia, oczywiście to jest, to jest kwestia podjęcia dyskusji, także takiego dialogu twardego, także poprzez różnego rodzaju rozwiązania ustawowe i legislacyjne, zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej, jak i w wolnym świecie, z platformami czy z koncernami, które mają w swojej mocy, czy dysponują serwisami społecznościowymi, żeby z tego rodzaju działaniami walczyć. To jest nasz wspólny, że tak powiem, obowiązek i zadanie.
To prezydent Karol Nawrocki, który ma świetne kontakty z Donaldem Trumpem, może by się zaangażował w to.
Na przykład wiem, że jeżeli chodzi, to, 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 to jeżeli chodzi o te luki w poszczególnych, że tak powiem, nazwijmy to sztucznych inteligencji, chociaż to niedobre sformułowanie, ale, ale tych, które są przy różnych platformach, są likwidowane i to bardzo dobrze. Najlepiej, gdyby tych luk w ogóle nie było, to znaczy takie, które pozwalają na przykład na przerabianie zdjęć dzieci, tak? I wiem, że na przykład jeżeli chodzi o, o platformę X i o Groka, tutaj działania zostały podjęte i to bardzo dobrze.
dwudziestego szóstego stycznia ma być spotkanie prezydenta z szefem M S Z-u Radosławem Sikorskim. Będzie wreszcie kompromis dotyczący ambasadorów?
Ale oczywiście pan prezydent jest na ten kompromis gotowy. Pytanie, czy gotowy jest rząd, a przede wszystkim pan minister Sikorski.
I jak, jak ten kompromis mógłby wyglądać?
Ale on jest, ale on jest bardzo, bardzo czytelny. Po pierwsze, mamy tę zasadę, gdzie po to, żeby powołać ambasadora, musi być zgoda premiera, ministra spraw zagranicznych, a na koniec ta najważniejsza, czyli prezydenta Rzeczypospolitej, w tym wypadku pana prezydenta Nawrockiego. To jest jedna kwestia i to nie jest kwestia notariatu, czyli podpisywania tego, co rząd wrzuci prezydentowi na biurko. A druga rzecz, nie może być tam takich osób, które kończyły moskiewskie szkoły jeszcze w, w Związku Sowieckim. Nie może być tam osób, które podpisywały różnego rodzaju bzdurne, przepraszam za sformułowanie, listy, które uderzały w państwo polskie, także w to, co było robione na granicy. Ci ambasadorzy na przykład krytykowali działania polskich służb na granicy, które walczyły z tą prowokacją rosyjsko-białoruską.
A Jacek Najder za, za byłego szefa M O N-u w Waszyngtonie to jest dobra kandydatura?
No i nie może być tam osób takich jak pan... Ja tylko, ja, to już jest decyzja oczywiście pana, pana prezydenta. Na pewno złą kandydaturą jest dzisiejszy kierownik tej jednostki. Jest chyba rzeczą oczywistą, że w państwach, w których wiodące relacje ma prezydent Rzeczypospolitej, a to nawet przyznał premier Tusk, że w tych relacjach ze Stanami Zjednoczonymi no to główną rolę odgrywa pan prezydent, no bo tak to się już ułożyło. No pan premier nie ma tam mocy przebicia, więc Polskę reprezentuje prezydent, no to chyba rzeczą oczywistą jest, że powinien mieć tam, państwo polskie powinno mieć tam ambasadora wskazanego przez prezydenta, żeby ta administracja działała sprawnie.
Czyli prezydent chce wskazać ambasadora w Waszyngtonie?
No ale to chyba jest naturalna konsekwencja tego, co również powiedział premier Tusk, że no w tych relacjach z Amerykanami to prezydent ma wiodącą rolę. Skoro prezydent ma wiodącą rolę w relacjach z Amerykanami, to naturalną konsekwencją powinno być tego to, że ambasador Rzeczypospolitej, który de facto jest podpisywany, jego, jego nominacja, listy uwierzytelniające przez prezydenta Polski, no powinien być wskazany przez, przez prezydenta. No to jest dla dobra, to nie jest dla dobra kancelarii prezydenta czy samego prezydenta, to jest dla dobra Polski, dla dobra realizacji szybkich interesów.
I prezydent ma już swojego kandydata? Kto jest kandydatem prezydenta na ambasadora?
To nie jest ani miejsce, ani czas, żeby o tym mówić, bo najpierw musi się odbyć spotkanie z wicepremierem, ministrem spraw zagranicznych Radosławem Sikorskim. I myślę, że najpierw to spotkanie dwudziestego szóstego, a później...
Czyli prezydent zaproponuje taki podział na placówki ambasadorskie, prezydenckie i
Ale taki podział, ale, ale taki podział funkcjonował przez wiele, wiele lat po osiemdziesiątym dziewiątym roku. On został zachwiany dopiero w ostatnich dwóch latach, kiedy Platforma Obywatelska i ta koalicja trzynastego grudnia wygrała wybory i chciała
no nie w ostatnich dwóch latach, bo pan dobrze wie, że prezydent Andrzej Duda miał swoich ambasadorów, swoich współpracowników, między innymi przy O N Z-cie, w Chinach, w Watykanie, w Rumunii.
narzucić, i chciała narzucić yy, ambasadorów. No tak, tak, ja, ale oczywiście ja mówię o tym ostatnim okresie, kiedy jeszcze pan, no właśnie pani potwierdza tą regułę. Znaczy, że prezydent, prezydent Duda miał w poszczególnych stolicach ambasadorów.
Ale to nie było nigdzie zapisane. To był taki gest Radosława Sikorskiego wobec Andrzeja Dudy.
No to dlatego, dlatego mówię, znaczy nie był gest, to nie był gest Radosława Sikorskiego wobec Andrzeja Dudy, bo przedstawiciel Rzeczypospolitej ma list uwierzytelniający podpisany nie przez Radosława Sikorskiego czy każdego innego ministra spraw zagranicznych, ani przez premiera, tylko podpisany przez prezydenta Polski.
Panie ministrze, ja też mam dobrą pamięć i pamiętam, jak Prawo i Sprawiedliwość wymieniało ambasadorów, jak doszło do władzy.
No ale była, ale była zgoda prezydenta, ale było to za zgodą prezydenta.
I wtedy
To, że prezydent pochodził z tego samego obozu politycznego, to konsekwencja demokratycznych wyborów, czyli decyzji Polaków. Dzisiaj Polacy zdecydowanie inaczej. W dwudziestym trzecim roku wybrali taką, a nie inną większość sejmową.
Im dłużej trwała rozmowa, tym bardziej było jasne, że scenariusz właśnie się posypał. Pytania, które miały być wygodne, zaczęły odbijać się rykoszetem. Każda próba dociśnięcia kończyła się faktem. Każde ale kontrą. I w którymś momencie stało się to, co w takich sytuacjach zawsze zdradza wszystko. Złość zamiast argumentów. Bogucki nawet nie musiał podnosić głosu. Wystarczyło, że pozwolił dziennikarce mówić, a potem cierpliwie wskazywał luki. Efekt? Coraz szybsze przerywanie, nerwowy ton, spojrzenia w bok. Klasyczny zestaw nie idzie po mojej myśli. Studio to wyczuło. Widz to zobaczył. A internet? No cóż, internet już zaciera ręce.
To właśnie ten moment, gdy rozmowa wymyka się spod kontroli i zamiast rozliczania gościa mamy pokaz bezradności na żywo. Bez krzyków, bez awantur, za to z uśmiechem, który boli najbardziej. Jeśli uważasz, że tak powinny wyglądać prawdziwe rozmowy w mediach, zostaw reakcję. Udostępnij ten materiał komuś, kto wciąż wierzy w obiektywne pytania i zostań tu na dłużej. Bo kiedy emocje biorą górę nad faktami, my włączamy nagrywanie.